Pani profesor, tytuł Lekarz Innowator, między innymi za wszystkie Pani działania na rzecz poprawy leczenia cukrzycy, w tym wprowadzenie nowych terapii, ale też systemów ciągłego monitorowania glikemii, które dzięki, tak jak słyszeliśmy w laudacji, dzięki Pani staraniom przestały być technologiczną ciekawostką, a stały się standardem leczenia. Co dla Pani było takim największym wyzwaniem na tej drodze? Medycznym, systemowym, może ludzkim?
To ogromne wyróżnienie otrzymać tak prestiżową nagrodę Innowator w medycynie. Jestem ogromnie zaszczycona i z wdzięcznością i ze wzruszeniem przyjęłam tę nagrodę, ale czuję, że jest to nagroda, którą zobowiązuje mnie do dalszych działań na rzecz osób z cukrzycą, żeby ich życie było lepsze, żeby ich jakość życia nie odbiegała od dzieci zdrowych, a rodzice mogli wrócić do pracy, mogli też realizować własne plany. I na pewno nowoczesne technologie, które powoli wprowadzaliśmy w populacji pediatrycznej, na początku osobiste pompy insulinowe, a następnie od 2017 roku życia systemy ciągłego monitorowania glikemii, pozwoliły na lepszą jakość życia, przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa, bo sensory te oprócz tego, że non-stop badają poziom glikemii, 100 289 wyników w ciągu doby, to ostrzegają przed wahaniami glikemii, szczególnie alarmują o hipoglikemii, która jest, wiemy, że stanem zagrożenia życia. Wprowadzenie tych systemów, a szczególnie które jeszcze łączą się z pompami insulinowymi, to następny krok ku zwiększeniu jakości życia i prewencji zarówno ostrych, jak i przewlekłych powikłań. My na dzień dzisiejszy dzieci w wieku 18 lat przekazujemy diabetologom dorosłych bez powikłań, bez zmian w narządzie wzroku, w nerkach czy też innych narządach. I też jest to prewencja w przyszłości incydentów sercowo-naczyniowych. Już dziś też wiemy, że to nie tylko jakość życia i prewencja powikłań, ale również też duże takie dodatkowe dla systemu korzyści, no chociażby to, że już wiemy, że po wprowadzeniu w 2019 roku systemu ciągłego monitorowania glikemii dla osób z cukrzycą na tak zwanej intensywnej insulinoterapii, czyli pacjent musi otrzymać dziennie 3 dawki insuliny, żeby otrzymać tę refundację. Dzięki temu już dzisiaj dane ZUS-u pokazują, że ilość absencji osób z cukrzycą korzystających z tych nowoczesnych technologii zmniejszyła się o 20%.
Ilość długości absencji, ilość hospitalizacji z powodu niedocukrzeń spadła o 20%, a incydentów sercowo-naczyniowych prawie o 50%, czyli ważne jest, żeby inwestować w nowoczesne technologie i nie ulega wątpliwości, i o to bardzo zabiegamy do Ministerstwa Zdrowia, aby rozszerzyć refundację systemu ciągłego monitorowania glikemii również o osoby, które otrzymują jedną bądź dwie dawki insuliny, bo każda dawka insuliny jest to zawsze ryzyko hipoglikemii. I dziś też już widzimy bardzo korzystny wpływ na leczenie i jakość życia u tych właśnie osób, które otrzymują jedną bądź dwie dawki insuliny, bo okazuje się, że osoba z cukrzycą może zejść z dwóch dawek na jedną dawkę insuliny, stosując te systemy ciągłego monitorowania glikemii, ponieważ zaczyna się angażować w proces leczenia. Dokładnie wie, jak produkt wpływa niekorzystnie na poziom glikemii, jak wysiłek fizyczny wpływa na poziom glikemii, czyli zaczyna zmieniać swój styl życia, bardziej się angażuje w proces leczenia i okazuje się też, że na przykład niektórzy pacjenci, którzy otrzymywali jedną dawkę insuliny, mogą w ogóle zrezygnować, więc będzie to sama korzyść i badania, publikacje pokazują również, że u osoby, której zastosujemy te nowoczesne technologie, po 3 latach pozostawia w systemie, w budżecie państwa finanse, ponieważ mniej jest powikłań, wraca do pracy, wręcz nawet zwiększa ten budżet, ponieważ pracuje, no i przede wszystkim wraca do życia społecznego, rodzinnego, zawodowego. Jest to bardzo ważne i bardzo, bardzo istotne i wydaje się, że glukometr, nie wydaje, jestem w pełni przekonana, że pomiary glikemii za pomocą glukometru powinny już przechodzić do lamusa. One były czasochłonne, bolesne, stygmatyzujące. No i nic tak naprawdę nie możemy za bardzo podejmować dobrych decyzji terapeutycznych, mając 4 wyniki w ciągu doby, nie widząc trendów zmian glikemii.
Właśnie, co jeszcze widziałaby Pani, że należałoby zmienić, jeżeli chodzi o opiekę nad pacjentami z cukrzycą? Właśnie te systemy monitorowania glikemii dla szerszych grup.
Dokładnie, bardzo ważne jest i o to bardzo również zabiegamy, aby osobiste pompy insulinowe, które są refundowane do 26 roku życia, które przyniosły ogromne korzyści, bo przede wszystkim zwiększając jakość życia osoby z cukrzycy, ponieważ gro czynności, które wykonywał do tej pory pacjent stosujący peny i na przykład glukometr, a nawet system ciągłego monitorowania glikemii, Pompa insulinowa odciąża. Pacjent nie musi myśleć non-stop o cukrzycy. Pompa zatrzymuje podaż insuliny w momencie, kiedy jest tendencja do niedocukrzenia, bądź też podaje automatycznie bez udziału pacjenta małe dawki insuliny, kiedy jest tendencja do hiperglikemii, zmienia bazę w zależności od pomiarów glikemii i tych informacji płynących non-stop z systemu ciągłego monitorowania glikemii. No i też mamy liczne badania, które pokazują jednoznacznie, że jakość życia tych pacjentów, a także jest to, zwiększa się i prewencja ostrych i późnych powikłań. Dlatego też powinniśmy w naszym państwie polskim, naszym osobom z cukrzycą pozwolić, aby wchodząc w wiek 20, kończąc wiek 26 rok życia, nadal ta refundacja również ich dotyczyła. No, jest to troszeczkę takie bardzo, znaczy to krzywdzące. Jesteśmy jednym z czterech krajów w Europie, gdzie ten limit wiekowy jest uwzględniany w kryterium refundacji pomp insulinowych, więc obok rozszerzenia tych systemów ciągłego monitorowania glikemii dla osób przynajmniej otrzymując jakąkolwiek ilość insuliny, kobiety również w ciąży, nawet bez insuliny, prawda, czy też osoby, którzy utraciły wzrok z powodu właśnie powikłań cukrzycy, również refundacja bez insuliny. No i przede wszystkim właśnie również zniesienie tego limitu 26 rok życia i również dla dorosłych osób bardzo ważna jest refundacja osobistych pomp insulinowych.